Jaki jest wpływ energii właściciela na jego biznes? Zarządzanie firmą to nie tylko kwestie finansowe, operacyjne, marketingowe. Rola właściciela, szefa biznesu jest znacznie bardziej złożona i obejmuje również aspekty psychologiczne oraz energetyczne, relacje z pracownikami, z klientami. Energia, jaką właściciel firmy wnosi do swojego biznesu, może mieć bezpośredni wpływ na jego funkcjonowanie w pracy. Dotyczy to się również szefów poszczególnych działów. Może to mieć również wpływ na sukces rynkowy. Z drugiej strony, kiedy spojrzymy na tę sprawę z punktu widzenia fizyki kwantowej, która uczy nas, że wszystko we wszechświecie składa się z energii, właściciel firmy jako centralna postać w biznesie emituje określoną energię, która wpływa na otoczenie, na jego biznes. Jeżeli wchodzi z dobrą intencją do pracy, ma nastawienie, że biznes ma pomagać innym, rozwiązywać innych ludzi problemy, to na pewno się uda. Więc zawsze jest pytanie, z jaką ty energią, jako właściciel firmy, szef biznesu, szef danego działu, niezależnie czy jest to firma produkcyjna, handlowa czy usługowa, przychodzisz do swojego biznesu. Zastanów się nad swoim nastawieniem, nad intencją wobec ludzi i otaczających cię klientów, a zrozumiesz, dlaczego twoja firma przynosi takie, a nie inne efekty.